Dzisiejszy przegląd komiksu rozpoczniemy od grubej cegły. Komiks Ekspedycja Bogowie z kosmosu. Wydawcą jest Pruszyński i Spółka, czyli praktycznie wydawnictwo komiksowe. I jest to nie byle jakie wydarzenie, ponieważ e, no, z komiksem Ekspedycja mi się wydaje, że spotkał się każdy z nas. To jest jeden z, tak, jest jeden z tych komiksów, który każdy z Polaków kiedyś miał w rękach, ale nawet o tym nie wie albo tego nie pamięta.
Na pewno większość.
E,
To jest, to jest tak jak z Funky Kowalem. E, I to jest w ogóle świetnie zobaczyć, jak te klasyki są wznawiane w no, praktycznie takiej ekskluzywnej formie. Wielkie, duże cegły, które... A,
no, można z tym, z tego domy budować, ewidentnie.
tak, można z tego domu budować. No to jest po prostu, to jest po prostu bardzo ładne. I <laughs> mam, mam na półce właśnie Funky'ego Kowala i tak się zastanawiałem, kurczę, co by było jakby tak było więcej takich cegiełek właśnie z takimi klasykami jak, jak Funky Kowal czy Ekspedycja. No i, i mamy. I to jest bardzo dobry krok moim zdaniem. Mam nadzieję, że to nie jest y, już ostatni tego typu tomik od y, Pruszyńskiego slash wydawnictwa komiksowego.
No tak wymieniłeś, wymieniłeś Funky'ego Kowala i Ekspedycja, czyli w zasadzie co łączy te dwa komiksy? Bogusław Polch.
Bogusław Polch, no właśnie. Ja też chciałem powiedzieć, że praktycznie mamy zbiory jednego z y, tych najbardziej znanych autorów polskich i no, dla, dla fanów polskiego komiksu to jest tak, to są tak zwane must have.
On nas...
Muszą to mieć.
Ale właśnie, bo najpierw trzeba uzmysłowić wam, drodzy słuchacze, ci, którzy nie orientują się na rynku komiksowym, e, jaka to, jakie to jest wydarzenie. Ponieważ no, komiks, Ekspedycja e, były wydawane w latach osiemdziesiątych. No i te egzemplarze na pewno wam się przewinęły gdzieś tam w szkole, w świetlicy, e, u wujka czy, czy gdziekolwiek. Ale wydawnictwo Muza w dwa tysiące trzecim roku wydało zbiorczą ekspedycję w dwóch tomach, też twardej oprawie i to już jest Biały Kruk. To już um, te dwa komiksy osiągały zawrotne sumy na różnych portalach, nie portalach aukcyjnych, tak, to są portale aukcyjne.
Mhm.
I dlatego między innymi Ekspedycja z Pruszyńskiego jest taką gratką dla wszystkich miłośników, ponieważ to jest jeden z tych komiksów, którzy, które trzeba mieć na półce. To są klasyki.
Tak jest.
Obok na przykład Krzyżaków Pana Tadeusza każdy Polak powinien mieć w swoim dorobku Ekspedycję, ponieważ no to jest, no jak to wspomniałeś, klasyk. Ale okej, przejdźmy do tego klasyku. Bogusław Polch, e, odpowiedzialny za szatę graficzną, Arnold Mostowicz i Alfred Górny są odpowiedzialni za całą historię, aczkolwiek z tyłu komiksu mamy jeszcze dodatki. Wywiad z Bogusławem Polchem, który przeprowadził Łukasz Chmielewski z Alei Komiksu.
Mhm.
I z tego wywiadu można się między innymi dowiedzieć, że Bogusław Polch również miał wpływ na scenariusz. To były takie drobnostki, ponieważ on dostawał skrypt, gdzie na przykład dwóch bohaterów, jeden bohater miał pojechać do drugiego i porozmawiać ze sobą, a wiadomo, że to jest fantastyka, oni mają pewną już e, pewne osiągnięcia techniczne, więc po co oni mają do siebie, do siebie jeździć, skoro mogą rozmowę przeprowadzić przez Skype'a.
Przez Skype'a.
Ale wtedy Skype'a jeszcze nie było. Na czym polega historia? Ogółem trzeba jeszcze zaznaczyć, że scenariusz jest oparty o teorię Dänikena. Myślę, że ta teoria przypadnie do gustu ateistom, ponieważ Däniken stara się udowodnić, że jakby zaczątki ludzkości i te wszystkie różne wynalazki, w ogóle skok cywilizacyjny osiągnęliśmy dzięki kosmitom. I też na tym polega scenariusz.
<laughs> Piramidy wybudowane przez kosmitów.
Mamy... Znaczy to jest wszystko bardzo... Teraz tak skróciłem, słuchaj, bardzo skróciłem um, całą tą teorię. Po prostu chodzi o to, że jakby my ludzie pochodzimy od... Znaczy rodzaj ludzki stworzyli na Ziemi kosmici. I tutaj mamy opisane, w jakich okolicznościach. Początek historii całej ekspedycji zaczyna się, um, kiedy to jest sobie planeta Des i tą planetą Des rządzi wielki mózg, który tam jest też tutaj zaznaczony, on tam się e, regeneruje, więc może tak by rządzić, jako jego, jego kadencja trwa bardzo długo.
Nieskończoność.
Tak. <laughs> I ten wielki przewidział, że kiedyś nastąpi katastrofa i planeta Des zniknie. Więc warto by było, żeby ta cała cywilizacja z tej planety no, poszła gdzieś dalej. I mamy tutaj grupę ekspedycji pod dowództwem niejakiej Ice, która ląduje na niebieskiej, błękitnej planecie, czyli na naszej Ziemi, i ma zadanie przeprowadzić eksperymenty i doprowadzić właśnie jakiś organizm, tak to nazwijmy, do tego, żeby stał się inteligentny. Tutaj mały spoiler, oczywiście pada na małpy. <laughs> I tak powstaje gatunek ludzki, ale w pewnym momencie ten cały mózg no, udziela reprymendy, ponieważ oni źle wybrali gatunek. Że to nie, ludz, nie ludzie nie mieli e, powstać jakby z małp, tylko my mieliśmy być owadami. Ponieważ jak już by, jakby mrówki mają już e, tam swoje małe społeczeństwa, są zgrane, wiesz, mrowisko to jest świetny wynalazek, to jest takie mikrospołeczeństwo i to właśnie insekty mają lepszy potencjał na to, żeby rządzić tą planetą niż ludzie.
Wszyscy tylko pracują i nic więcej.
I ten komiks można czytać na dwóch poziomach, na dwóch płaszczyznach. Pierwszy to jest oczywiście przyjemna lektura i fantastyka.
E, a nie, w sumie na trzech poziomach, teraz tak sobie zastanowiłem. Drugie to jest um, dla takich już wyjadaczy, dla ludzi myślę, że wszyscy akurat czytelnicy mają jakiś zakres wiedzy i będą dostrzegać właśnie pewne aluzje. Na przykład, kiedy oni tutaj wyodrębnili pierwszą inteligentną parę, żeby jakby kolejne pokolenia były jeszcze bardziej inteligentne, no to mamy pierwszą aluzję do ogrodu Eden. Potem e, powstanie cywilizacji. Im dalej idziemy w komiksie, tym oczywiście kolejne epoki. E, lata lecą do przodu. Mamy na przykład Mojżesza, wyjście z Egiptu. Skąd akurat dlaczego czterdzieści lat jest wyjaśnione też w tym komiksie. Bez spoilerów będziecie mieli przyjemność z odkrywania całego scenariusza. E, Mnóstwo drobiażdżków. Sobie część wypisałem. Mam na przykład Atlantydę. E, Postacie. Azazel, Enoch. To są postacie, które jak sobie każdy z was w trakcie lektury pójdzie do komputera, wygoogluje, co to, kto to był, to nagle się okazuje, że ten scenariusz jest bardzo fajnie dopracowany. I między innymi głównym takim antagonistą naszej Ice jest Satham. Pisze, pisze się Satham, ale wymien- czyta się Szatan.
O.
To pierwsze skojarzenie. I jakby jego rola jest taka, że wielki mózg wymyślił sobie, że żeby był taki zrównoważony ten skok cywilizacyjny, to zawsze musi być walka dobra ze złem, żeby dobro musi w końcu pokonać zło, żeby zapanować na świecie. Więc ten Satam, szatan, który również ma swoją technologię e, replikowania siebie, no to właśnie on cały czas gdzieś tam wtyka, manipuluje ludźmi, przeszkadza, czyni zło. A Ice, później iStar, powiedzmy, nazwijmy to klon, to jest długa historia, powiedzmy.
No tak, no w końcu...
No bo, to dobra, okej, dokończę tylko z tym Satamem. No i Satan właśnie tak miesza na przykład w Sodomie i Gomorze, miesza ludziom w głowach. On powoduje właśnie całe te intrygi w każdym tym albumie. Ponieważ ten wielki, gruby tom składa się no, ze wszystkich albumów, które narysował Bogusław Polch. O co chodzi z I, z Air i iStar? Otóż to są dwie postacie, które są w zasadzie tą samą osobą. Osoby z planety Des jakby starzeją się dłużej niż normalni ludzie, co powoduje, że oni mogą faktycznie śledzić kolejne pokolenia, jak to właśnie cywilizacja ludzka na tej niebieskiej planecie się rozwija, ale no niestety te podróże między planetą Des a Ziemią powodują, że jednak starzeją się i żeby kolejne jakby przygody nie były z udziałem dziadków, seniorów, to Wielki Mózg zrobił replikę Ice, którą nazwał iStar i to jest jakby ta sama osoba z tym samym bagażem doświadczeń, uosobieniem. No i tak mamy tą samą bohaterkę, ale odnowioną.
Przejdźmy teraz do szaty graficznej, ponieważ no, znaczy, mówi się, że to jest najlepsze dzieło Bogusława Polcha w jego karierze. On oczywiście narysował wiele rzeczy. Znamy go z Funkiego Kowala, znamy go z Wiedźmina, znamy go przede wszystkim z Ekspedycji. I to jest majstersztyk. I właśnie trzecia płaszczyzna czytania tego komiksu to cofnięcie się w czasie do lat osiemdziesiątych i obserwowanie tej właśnie wielkiej, nowoczesnej technologii, która jest taka oldschoolowa. I to jest przepiękne w tym komiksie.
To jest, to jest zawsze ciekawe właśnie, jak, jak w, im bardziej się cofniemy w tył, przyjrzymy się temu, jak artyści sobie wyobrażali przyszłość i technologię przyszłości, jak to się diametralnie różni od siebie i chyba szczególnie najbardziej takie najciekawsze wyobrażenia padały tak właśnie na przełomie lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych i tak, ma, mają taką swoją specyfikę i urok zdecydowanie.
Ja miałem wielką przyjemność w czytaniu tego komiksu, no ponieważ jakby te klimaty już uciekły. Teraz jak ktoś chce tworzyć jakąś fantastykę, no to oczywiście już mamy trochę inne wzorce, architektura poszła do przodu, technologia.
No właśnie.
Współczesny twórca inaczej kombinuje.
No bo mamy, wiadomo, mamy tak jakby inne kierunki przed sobą, które chcielibyśmy osiągnąć w technologii.
A wtedy jednak nie mieliśmy telefonów komórkowych, nie mie- no, nie było Skype'a, komputery też były wielkości pokoju.
Skype'a.
Inaczej wyglądała wizja statków kosmicznych, także Bogusław Polch tutaj wprowadzał tradycyjnie mnóstwo swoich różnych patentów, które teraz przez pryzmat czasu będą wywołały uśmiech na twarzy, ale niektóre jego wizje były jak najbardziej trafne. I pod tym względem naprawdę ta lektura dostarcza niesamowitego, niesamowitej radości po prostu z przeżywania, z czytania, z powrotu takiego do przyszłości, patrzeć jak to właśnie wtedy takie oldschoolowe statki kosmiczne, broń i technologia wyglądały. W dodatku rysunki Bogusława Polcha charakteryzują się wielkim detalem. Duża, duża szczegółowość. Można przy jednym rysunku naprawdę podziwiać takie niesamowite drobiażdżki. Przez to dużo pracy musiał włożyć w tworzenie tych wszystkich stron. Myślę, że tutaj e, przywołam tą przysłowiową monetę z Funkiego Kowala, gdzie nie dość, że to była moneta, malutki drobiażdżek w kadrze, to on jeszcze tam rysował awers czy też rewers i taka, taki poziom szczegółów.
Tak, tak, dokładnie.
Także no niesamowite. Uważa się, że to jest jakby najlepsze dzieło w karierze Bogusława Polcha. Ja się jak najbardziej podpisuję pod tą tezą i dlatego też Ekspedycja jest niesamowitą lekturą. Także podsumowując, uważam, że to jest klasyk, komiks, który powinien znaleźć się w półkach u każdego szanującego się Polaka, który chce mieć w swojej biblioteczce po prostu rzeczy wartościowe, które stworzyli nasi rodacy.
No, zdecydowanie.
Teoria Danikena, mnóstwo nawiązań do przeszłości, do Biblii, Ludzie, którzy mają taką podstawową wiedzę, oczywiście wyłapią Mojżesza, wyłapią Noego, wyłapią Ogród Eden, poszczególne takie e, ciekawostki. E, aczkolwiek w trakcie lektury polecam, e, żeby wszystkie te nazwy, wszystkie te miejsca wygooglować sobie. Wtedy naprawdę można doznać małego szoku, że to wszystko jakby trzyma się kupy, ta cała wizja Dänikena. I tym bardziej to dostarcza większej radości z lektury. A poza tym tu mamy jedną wielką fantastykę. Co jeszcze warto zwrócić uwagę, że tutaj jakby głównym bohaterem jest ta e, bohaterka Ice, później Ice Star, no co powoduje, że jakby ten e, bohater dominujący to jest kobieta, taki można powiedzieć niefeministyczny komiks, ale że kobieta alfa, coś jak e, Obcy, Ósmy Pasażer Nostromo, gdzie też zawsze była Ripley. No to jest jednak niespotykane.
Po prostu jeden z przykładów, jeden z przykładów tam, gdzie głównym bohaterem jest kobieta i jest różnorodność.
No tak, no bo jak, kurczę, jak kojarzycie filmy akcji, no jest Rambo, to jest pakowany Sylvester Stallone, nie? Wszędzie to są po prostu faceci z wielką spluwą, a tutaj jest kobieta ze sprytem, z odwagą. I ja muszę jeszcze tylko też powiedzieć, że w końcu przeczytałem Bunt Olbrzymów. Tutaj taką małą prywatę na zakończenie, ponieważ w podstawówce właśnie gdzieś ten komiks widziałem, dlatego też uważam, że każdy go miał kiedyś w rękach.
Mm.
Dlaczego? Ponieważ e, mieliśmy w pierwszej klasie podstawówki oczywiście e, wyjście do e, biblioteki szkolnej. Każdy miał obowiązek coś pożyczyć, to wszyscy się rzuciliśmy na co? Na komiksy. I patrzę, o kurczę, Bunt Olbrzymów i ta okładka, to musi być super, to ma tak dobry tytuł, że to nie może być słaby, nie? Wszyscy wtedy, każdy wypożyczył Bunt Olbrzymów, bo tam było parę, parę sztuk na szczęście.
No jak, jak ci się wtedy to podobało?
Nie podobało mi się. <laughs> Miałem siedem lat i totalnie, tylko w zasadzie to też mało czytałem. Tam było dużo tekstu, więc tylko oglądałem obrazki.
A, typowy Filip.
Ale teraz miałem wielką przyjemność i zachęcam również was do tego, żeby wziąć do ręki komiks Ekspedycja Bogowie z kosmosu z wydawnictwa Pruszyński i Spółka.
I tym razem będziemy zajmować się mangą z wydawnictwa.
J P F.
Tak jest. A tytuł tej mangi to Judge.
Ogółem J P F do kolejnego komiksu z wydawnictwa Kotori. Kotori zajmuje się wydawaniem na rynku polskich mang, aczkolwiek to, co przynieśliśmy dzisiaj do radia, to jest komiks polski.
Komiks polski.